Niemożliwe! Siemanko wszystkim, Krzysztof Piekarz z tej strony, kanał SFD. Witam Was w drugim odcinku naszej serii. Od razu z góry muszę przeprosić, bo miało być co 4-6 tygodni, a przesunęło nam się troszeczkę. No ale musicie mi wybaczyć, gdyż byłem w świecie i niestety nie mogliśmy tego przyspieszyć. Ale tak czy inaczej dzisiaj jesteśmy w Opolu. Dzień zaczynamy od wizyty u Barbera w Rafał Ślęzak Barbershop, który oczywiście serdecznie polecamy. Potem mamy kolejne bloki atrakcji, czyli trochę treningowo, trochę motoryzacyjnie i trochę kulinarnie, więc mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Ja kończę kawkę i zaczynamy dzień. Michał, jak oceniasz?
Let me be your fool. Yeah, I do anything to spend time with you. I can be your fool. Yeah, I
Jestem fresh, dziękujemy Madzi za tą wspaniałą usługę. Wyglądam wreszcie jak człowiek, parę lat młodziej. Tak czy inaczej lecimy dalej, więc zapraszamy Was do oglądania. No słuchajcie, jak obiecałem, tak mamy część motoryzacyjna. Dzisiaj dzięki uprzejmości Krzycha. Krzychu, powiedz pokrótce, czym się zajmuje Twoja firma i co to za samochody.
Jasne. Witam, nazywam się Krzysztof, jestem właścicielem firmy Columbus. Firma zajmuje się importem pojazdów ze Stanów Zjednoczonych, Kanady, naprawami powypadkowymi. Natomiast taki główny konik no to są modyfikacje. Poza tym mamy sklep internetowy z akcesoriami, głównie do samochodów offroadowych. No i co? No mamy tutaj dwa typowo amerykańskie pojazdy. Pierwszy to jest Ram piątej generacji, Ram 1500, zmodyfikowany przez naszą firmę. No i tutaj w odróżnieniu od większości naszych realizacji, gdzie samochody podnosimy, ten jest obniżony, poszerzony, akcesoryjne koła, sportowy wydech, no i jeszcze kilka detali, które powodują, że odróżnia się od samochodu seryjnego.
Jest wyjątkowy.
Jest wyjątkowy. Natomiast ten, no to już jest taka prawdziwa perełka, jest to Dodge Challenger wersja Super Stack, samochód w limitowanej liczbie produkcyjnej. Ten egzemplarz ma akurat koła akcesoryjne przewidziane do jazdy po szosie. Natomiast samochód seryjnie wychodzi na specjalnych kołach 18-calowych z oponami Nitto, ponieważ samochód jest przygotowany do wyścigów na 1/4 mili, tak zwanych drag race.
No i moc, moc jaka jest?
No moc seryjna to jest 807 koni mechanicznych.
No. To co? Jedziemy się przejechać.
Jedziemy.
No słuchajcie, akurat Dodge Challenger jest mi znany, bo posiadałem kiedyś Dodge'a Chargera.
którego bardzo miło wspominam i w sumie pamiętam, że zawsze mówiłem o tamtym samochodzie, że środek tego samochodu to był taki skrojony jak dla mnie, a tu jest bardzo podobny środek, zresztą jak to w Dodge'ach, więc czuję się tu, można powiedzieć, jak u siebie. Jako ciekawostkę powiedzieć, że też kiedyś licytowałem taki samochód, no może nie taką wersję wypasioną, trochę gorszą, ale wizualnie podobną, też ze Stanów kiedyś, ale coś tam pamiętam, że cena akurat nie odpowiadała mi, bo jak się licytuje, chcesz jak najtaniej kupić, a nie jak najdrożej i finalnie nie wylicytowałem go, ale miałem taki plan, a gdzieś tam w przyszłości, szczerze mówiąc, też będę się skłaniał ku takiemu samochodowi, tylko w czarnym macie taki model właśnie, żeby mi stał pod domem i cieszył moje oko, więc bardzo fajne. No, więc widzowie, jesteśmy w Dodge'u Challengerze. Ja akurat mam sentyment, to już mówiłem wcześniej, do tego środka, bo tu się tak zajebiście siedzi po prostu. Tak jak ja miałem Chargera, miałem kiedyś i to właśnie ta skrzynia biegów. Tutaj, te siedzenie, tu jest tak zajebiście generalnie. Ale tak czy inaczej, ja jestem fanem amerykańskiego klimatu, amerykańskiej motoryzacji, więc zajebiście miło, że mogę się przejechać. Dajcie mi chwilę, bo to jest 800 koni, więc tu trzeba ponad 800, więc tu trzeba być ostrożnym.
Ponad 800. I ten kompresor pięknie huczy.
Kompresor chodzi. Ale to jest samochód dla wielkich chłopów, nie? To jest taki typowy muscle car, bo nie wiem, czy się zgodzisz ze mną, bo na przykład z muscle carów to są tylko Dodge, można by powiedzieć,
Tak. To za muscle carem można uznać trzy samochody. To jest Ford Mustang, Chevrolet Camaro, no i ten właśnie Dodge Challenger. No jeszcze Dodge'a Chargera też, mimo tego, że ma czworo drzwi.
a ja akurat Mustangów jakoś nigdy nie lubiłem, ale słuchaj, byłem teraz w Stanach ostatnio i wypożyczyłem sobie najnowszego Mustanga, bo jakiś wyszedł najnowszy Mustang, nie wiem, z rok temu.
Tak.
I powiem Ci szczerze, że tak jak nie lubiłem tych samochodów, jeszcze bez dachu wypożyczyłem, to naprawdę bardzo miło się jechało tym najnowszym Mustangiem i gdzieś tam nawet rozważyłem, że jako taki sezonowy samochód mógłbym mieć taki, jeżeli byłby w rozsądnej cenie.
Amerykańskie auta mają coś, czego coraz bardziej brakuje w europejskiej motoryzacji. Więc duże silniki, często wolno ssące. Jak ktoś lubi taką prawdziwą męską motoryzację, to już tylko Ameryka.
Tak, tak. Stany są takim miejscem, że lubię tam jeździć i wracam chętnie tam, bo już 4 razy byłem i teraz sobie upatrzyłem na przykład, tak jak byłem w Stanach, Jeepa Wranglera chciałbym sobie sprawić.
Jasne. To jest...
Na tych dużych takich kołach, lekko go zmodyfikować, jako taki samochód taki właśnie do jeżdżenia na co dzień, taki niezniszczalny, żeby był nawet porysowany trochę, bo nawet mu to doda takiego uroku.
No to ja powiem coś od siebie. Jeep Wrangler to jest samochód, który jest jeden z samochodów najbardziej modyfikowany na świecie. Do niego jest najwięcej akcesoriów. Samochód jak klocki Lego, do tego jest multum.
No słyszałem właśnie.
Tam problem jest z wyborem, co zrobić, prawda? Mamy na koncie kilka takich realizacji, między innymi jedną był samochód, który teraz posiada Kuba Wojewódzki. Kontrowersyjna modyfikacja, ale Kuba też jest kontrowersyjny, więc do niego to auto idealnie pasuje.
No tak.
No nie, powiem, jest moc. No to też trzeba uważać, tak? Bo to umówmy się, tak?
Trzeba. No nie ma co, jak jest mokro, deszcz pada, to nie jest samochód, którym się jeździ bezpiecznie. Trzeba wtedy naprawdę delikatnie pedał gazu.
Ja tylko muskam tutaj tego, żebyście widzowie to nie myśleli, bo to ja tylko tak muskam sobie. I teraz to najlepsze to jest to, że jakbym takim samochodem pojeździł trochę dłużej i potem się przesiadł do swojego dwulitrowego diesla, to jest jak taki strzał z liścia, nie? To jest...
Tak.
No słuchajcie, w sumie to na to czekałem, bo jakby Challenger jako Buda był mi znany, natomiast Ramem nigdy nie jeździłem, jak mam być szczery, i jakoś w sumie zawsze miałem chęć się przejechać. Jest to kawał maszyny, więc co, odpalamy, jedziemy, zrobimy rundkę.
A jeszcze ten jest obniżony, to już jest w ogóle rzadkość. Możliwość przejechania się obniżonym ramem.
O, widzisz. Czekaj, przypomnij. A tutaj jest skrzynia biegów, tak?
Tak, tak.
A widzicie. Co fura. Ja tu właśnie mówiłem wcześniej, że miałem jakieś Cadillaca Escalade'a i to był też ogromny samochód, ale ten jest większy chyba. Chociaż w sumie tamten ważył 3,6 tony, no ale ten jest chyba dłuższy. I mimo całej swojej zajebistości, to ciężko było gdziekolwiek wjechać i zaparkować.
Uważaj.
A poza tym tu jest tak samo, nie? Bo tak jak hamujesz, to ta masa, wszystko idzie do przodu, nie? Więc tu trzeba naprawdę wyczuć to wszystko.
Dokładnie.
I tu mamy jaką moc silnika?
5.7 V8, 400 koni.
Chociaż tak jak mówię, trzeba tutaj też być ostrożnym, tak jak w tamtym moc, to tutaj droga hamowania też jest odpowiednio inna, więc trzeba ostrożnie, ostrożnie jeździć.
Zgadza się i RAM właśnie słynie z tego, że no nie ma tych hamulców zbyt dobrych jak na masę, ale też trzeba wziąć pod uwagę, że to nie jest auto sportowe, jest to samochód użytkowy, głównie wykorzystywany do pracy czy rekreacji.
Tak. Też zawsze jakiś motocykl miałem, ale nie jestem żadnym zagorzałym motocyklistą. To i w sumie nie rozumiałem tego fanu nigdy. Natomiast znowu, jak byłem w Stanach i wypożyczyłem sobie tam motocykl i zrobiłem solidną trasę, no to rozumiem, dlaczego ludzie są zakochani w tych motocyklach i w tych przejażdżkach. No bo u nas nie ma tego ani klimatu, ani pogody, ani dróg na to wszystko.
No to podobnie jak z kulturystyką.
No.
Ja też nie jestem jakimś zagorzałym kulturystą, ale jak widać w stosunku do ciebie jestem mniejszy, ale jakoś to coś tam tu jest.
Widać, widać.
I też jak raz tego spróbujesz, coś tam zbudujesz, to do końca życia chcesz trenować, chcesz ćwiczyć.
Tak. Nie wiem, widzowie, jak wy się bawiliście, ale ja się bawiłem wyśmienicie. Jednak amerykańskie samochody to jest to, ja bynajmniej to lubię, więc polecam, jeżeli będziecie mieli okazję. Krzychu, bardzo dziękuję za gościnę i za możliwość przejechania się, bo nie zdarza się ona na co dzień, więc bardzo fajnie.
Ja również, przyjemnie było.
Tymczasem, widzowie, co? Lecimy blok treningowy teraz.
You know I don't play right. I put up a good fight. Just give me the word, I. Uh-huh, uh-huh.
Dobra, więc tak. Jak forma na 40, to nie może zabraknąć oczywiście elementu treningowego, więc jesteśmy na siłowni.
Jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć kilka rzeczy. Od ostatniego naszego spotkania minęło 8 tygodni. Moja aktualna waga to około 122 kg, więc można powiedzieć, że etap budowania czy odbudowywania, nie wiem jak zwał, tak zwał, uważam za zakończony. Oczywiście nieszczęście się przydarzyło takie, że przez to, że jestem fanem różnego rodzaju wyciskań i tak dalej, uszkodziłem sobie bark, więc brawo ja, ale musiało się to wydarzyć prędzej czy później, więc aktualnie zmagam się z kontuzją barku, więc z niektórych ćwiczeń jestem wyłączony, ale łapę możemy zrobić, więc zapraszam Was na trening łap, plus podczas tego treningu opowiem Wam kilka moich przemyśleń z mojego doświadczenia treningowego i dam Wam takiego małego tipa, którego może sobie sprawdzicie.
I'm gonna get back when I feel like you know I don't play right. I'll put up a good fight. Just give me the word, I uh-huh, uh-huh. You know I don't play right. You know I don't play right. Don't give me this. I'm gonna get back when I feel like you know I don't.
4 serie po 20 ruchów, wyprosty z uginaniem w celu maksymalnego spompowania ramion. No i teraz zrobimy jeszcze kolejne dwa zestawy.
You know I don't play right. You know I don't play right. I'll put up a good fight. Just give me the word, I uh-huh, uh-huh. You know I don't play right. You know I don't play right. Don't give me this. I'm gonna get back when I feel like you know I don't play right. I'll put up a good fight.
No więc drodzy widzowie, tak wyglądał mój trening. Może nie był to najcięższy trening, jaki widzieliście, ale ile mogłem, tyle zrobiłem. Wiem, że wszystkich to zawsze interesuje, ile kto ma w łapie i tak dalej, więc zrobimy mały pomiar. Oczywiście potreningowy możemy powiedzieć, że jest lekko zaburzony. Mimo wszystko, że będzie maksymalny wymiar, więc prosimy tutaj kolegę, żeby komisyjnie zmierzył.
57.
Niemożliwe. Nie no, 57 to bez przesady. Nie, no to akurat niemożliwe. Pokażcie, ja muszę sam zmierzyć akurat. Nie, no niemożliwe. Czekajcie, ja muszę sam to zmierzyć. 57 to nie ma takiej możliwości nawet. Chociaż to nie. Nie, jakiś ten centymetr jest, coś jest z nim nie tak. Z tym centymetrem. No jak? Ale czekajcie, widzowie, jeszcze jedną rzecz chciałem sprawdzić. A mianowicie chodzi o obwód karku. Ile tu pokazuje?
53.
Ja nie wiem, chyba oszukany jest ten centymetr, no ale dobra, nieważne. W każdym razie, co chciałem powiedzieć, że czytałem ostatnio biografię Mike'a Tysona i on przy metrze niecałym 80 wzrostu miał 55 w karku. Gdzie ja mam 1,86 m wzrostu i mam 53, chociaż coś nie wiem, co z tym centymetrem jest nie tak, więc nie wiem, widzowie, będziemy musieli to na następnym odcinku powtórzyć, więc tak czy inaczej, no nic, centymetr prawdę powie, więc jakby ktoś nie wiedział jeszcze, 20 to jest tyle centymetrów. No. Nie no, ale 57 to na pewno nie ma, no już bez przesady.
Masz tyle. No masz.
Niemożliwe.
Masz. No masz tyle w łapie, no to kurwa, no to jest, wiesz.
A więc drodzy widzowie, tak jak w poprzednim odcinku dałem Wam takiego małego tipa treningowego w postaci planu, który tam no, dużą ilość osób zainteresował. Dzisiaj natomiast chciałem Wam powiedzieć o takiej metodzie, którą często stosuję u swoich podopiecznych i wszyscy są zadowoleni, a mianowicie to jest metoda jakby treningu objętościowego, ja bynajmniej tak to nazywam, polegająca na progresie. No bo generalnie tak, kiedy moim zdaniem jest najlepszy progres? Wtedy, kiedy co tydzień dokładamy ciężarów w danym ćwiczeniu. Ale ta metoda jest o tyle problematyczna, że nie zawsze jest wykonalna, bo jeżeli założymy sobie, że będziemy dodawali na przykład 2,5 kg tygodniowo na jakieś ćwiczenie, no to przez 6 tygodni wątpię, żeby za każdym razem to się udało. W którymś momencie się może to nie udać z powodów X, Y, Z, niewyspania, przemęczenia i tak dalej. I ten progres jest zaburzony. Natomiast ja proponuję taką pewną metodę progresu polegającą na jakby objętości treningowej. Tak dobrze mówię? Trochę się zmęczyłem, ale zobrazuję Wam to. Wybieramy sobie na przykład ćwiczenie wyciskanie sztangi na ławce płaskiej. Wybieramy sobie liczbę, ona jest dowolna, ale w moim przypadku będzie to liczba na przykład 20, czyli w sumie łącznie musimy wykonać 20 powtórzeń z danym ciężarem. Dobieramy ciężar, z którym jesteśmy w stanie wykonać 5-6 powtórzeń, czyli robimy w pierwszej serii 6 powtórzeń, w drugiej 4 to mamy 10, w trzeciej dajemy na to 3 i tak dalej, i tak dalej, aż dojdziemy do 20 powtórzeń w kilku seriach. Każda z tych serii powinna być do załamania. No i w ten sposób na przykład zrobiliśmy 20 łącznie powtórzeń z ciężarem 100 kg w 6 seriach na przykład. No i teraz o co chodzi? Za tydzień wracamy, dokładamy ciężar i znowu wykonujemy 20 powtórzeń. Czy nam zajmie to 7, 8, czy 10, czy 20 serii, nie ma to znaczenia, ale jesteśmy w stanie 100% zrobić progres ciężarowy i trzymać się założonej liczby powtórzeń. I potem w następnym tygodniu znowu dokładamy i znowu trzymamy się tej liczby 20, wykonujemy 20 powtórzeń łącznie z danym ciężarem w dowolnej liczbie serii, z założeniem, że każda seria jest do upadku. I w ten sposób mamy pewny progres przez powiedzmy 6, nawet 8 tygodni. Więc szczerze mówiąc, ostatnio taką metodę polecam swoim podopiecznym i widzę efekty, które mają, więc ta metoda jest fajna. I kolejnym plusem tej metody jest to, że zawsze sprogresujemy, jakie by nie były warunki. Najwyżej będziemy odpoczywali po 5-6 minut między seriami, ale finalnie i tak wykonamy naszą robotę. Jedynym minusem tego treningu jest to, że jest on taki, można powiedzieć, nudny, no bo wtedy wybieramy sobie 2-3 ćwiczenia na daną partię mięśniową i wykonujemy w ten sposób, więc nie ma tej różnorodności, nie ma tej efektowności, że trening nie jest fajny, nie ma tych dziwnych ćwiczeń, linek, pompy, znaczy pompa jest, ale nie ma takiej mocnej intensywności na pierwszy rzut oka, ale ogólnie w rozrachunku 6-8 tygodni uważam, że można fajny progres zanotować dzięki tej metodzie. Mam nadzieję, że wyjaśniłem to wystarczająco dobrze. Niestety z racji mojej wagi zasapałem się delikatnie podczas treningu, który wykonywałem, więc delikatnie może mi się oddech tutaj zaburzyć. Więc jeżeli jesteście zainteresowani tą metodą, a nie objaśniłem jej wystarczająco jasno, piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć na wszystkie komentarze i opisać ją troszeczkę jaśniej, więc to tak.
Okay.
I'm only here for the party. Trust me, we're just getting started. The sound, the vibe, I feel so alive.
No, więc jesteśmy po treningu. Wpadliśmy teraz do takiej knajpy Bałkanica w Opolu na rynku, więc jeżeli będziecie w okolicy, polecam sprawdzić. Tak czy inaczej, więc czekamy na nasze jedzonko. Zrobiliśmy trening. A propos mojej osoby, to jakby ten okres, znaczy to nie był do końca jakby okres budowania masy mięśniowej, no ale jakby wyszło tak, że waga, tak jak mówiłem, wskazywała już 122. Co do tych pomiarów, które widzicie wcześniej, nie wiem, muszę je w domu powtórzyć, bo coś mi się tu nie zgadza, no ale centymetr niby nie kłamie, więc jakby to zostawmy. Co jeszcze mogę Wam tutaj dodać, że w następnych odcinkach, które miejmy nadzieję będą ciutkę szybciej, już chciałem jakby pójść w stronę troszeczkę redukcji funkcjonalności i tak dalej, więc wtedy będę chciał Was zaprosić na oglądanie jakichś takich treningów bardziej funkcjonalnych. Do sztuk walki chciałem też wrócić, więc mam nadzieję, że to się uda, ale tak czy inaczej trzeba schudnąć i zgubić troszeczkę tkanki tłuszczowej.
You're only here for the party. I might just get what I wanted. The sound, the vibe, I feel so alive.
Z mojej perspektywy dzisiaj był bardzo fajny dzień. Zrobiliśmy sporo, sporo rzeczy, więc ja się bawiłem przednio. Mam nadzieję, że Wy oglądając ten materiał również się bawiliście. Wiem, że może to kogoś interesować. Opowiem tak na szybko, jak wygląda moje odżywianie do tego momentu, no bo kurde, muszę coś zmienić naprawdę. Tak jak trenować mogę ciężko, mogę spożywać suplementy co do godziny i tak dalej. Tak z dietą naprawdę, powiem Wam szczerze, po tych latach dietowania się, startowania w zawodach i tak dalej, kurde, jest mi coraz ciężej. Aktualnie moje odżywianie wygląda mniej więcej w ten sposób, powiem Wam tak na szybko, możecie wierzyć lub nie, no ale jaki byłby sens teraz tu walić ściemę.
Więc tak, śniadanie jem późno, około godziny 11-12, bo lubię sobie zrobić takie 3-godzinne okienko po przebudzeniu, napić się kawy, iść na spacer, coś tam porobić, popracować i dopiero potem jeść śniadanie. I na ogół składa się ono z 5 jajek, jednej kajzerki z jakąś tam wędliną, serem i tak dalej, jakiejś porcji małej warzyw i 2 pączków. No, tak wygląda moje śniadanie. Potem obiad to ja na ogół jem na mieście gdzieś, więc w sumie do jakiej restauracji mi się zachce, tak sobie idę zjem, nie patrzę. Kolacja to jest na ogół omlet składający się ze 100 gramów płatków owsianych, 2 miarek białka i 3 jajek. I nie dlatego, że to są jakieś proporcje magiczne, tylko dlatego, że uważam, że wychodzi najlepszy omlet wtedy i z masłem orzechowym, bo lubię. No i do tego, jeżeli jest jakaś możliwość, no to staram się też spożyć około 100-150 gramów kaszki jakiejś mannej z białkiem. No i mniej więcej tak wygląda moja dieta, więc w sumie sam się nieraz dziwię, że przy takiej ilości jedzenia, no bo nie jest to bardzo dużo jedzenia, ta waga mi idzie do góry, więc to jest taki ciekawy eksperyment. W ogóle uważam, że moje ciało jest o tyle ciekawe, co działające nie do końca tak jak innych organizmów, może w ten sposób, więc sam na sobie eksperymentuję, ale mimo wszystko już sam się nie do końca czuję dobrze, ważąc 122 kg i odżywiając się w ten sposób, więc gdzieś tam naprawdę z tyłu głowy mam, żeby to wszystko poprawić i lepiej się odżywiać i tak dalej, więc jeżeli uda mi się to zrobić, no to za kilka tygodni w kolejnym odcinku zobaczycie mnie w innej formie, bo dzisiaj zakończamy ten etap i wchodzimy w nowy etap. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że Wam się podobało, że wyciągnęliście coś dla siebie, że dobrze bawiliście się i może jakieś informacje ciekawe wyciągnęliście z tego filmiku. Jeśli nie, no to bardzo mi przykro. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Ja postaram się na każdy komentarz odpowiedzieć, tak jak na poprzednim filmiku. Chyba dotrzymałem słowa, więc życzę Wam wszystkiego dobrego, każdemu, kto dobrnął do końca tego filmiku. Udanego dnia i co, do zobaczenia w następnym materiale. Smacznego.